To sama nazwa wskazuje, pod danego klienta. Ważna jest dla nas gęstość, ważna jest dla nas długość włosa, ważny jest dla nas kolor włosa, który idealnie synchronizuje się z naszymi włosami, jeżeli one są. Jeżeli ich nie ma lub mamy całkowity problem z ubytkami włosów, nie ma problemu. Uzupełnianie może być w dowolnej części głowy, może być również z grzywką, bez grzywki. Wszystkie fryzury praktycznie są możliwe i dostępne. Proszę zobaczyć, że w tym momencie, gdyby Państwo nie widzieli naszego modela przed, nie widzieliby Państwo różnicy pomiędzy jego włosami a włosami systemowymi. I na tym polega cała radość z posiadania systemu włosów. Teraz oferujemy to również naszym salonom fryzjerskim, które chciałyby rozpocząć współpracę z nami, żeby i rozszerzyć działalność swojej firmy. Serdecznie zapraszamy do kontaktu, tutaj do wzięcia ulotek. Proszę zobaczyć, jak idealnie system jest dopasowany do danej osoby. Możemy zobaczyć, że włosy są podniesione do góry i dokładnie synchronizują się z włosami, które już nasz model miał. Na tym polega cały urok systemów. Jest dostępny dla mężczyzn, dla dzieci i dla kobiet. Nie ma ograniczeń pod względem wielkości, nie ma ograniczeń pod względem długości włosów i gęstości. Wszystko jest dobierane w zależności od problemu danego człowieka. Proszę zobaczyć, jak sprawnie. Nie minęły 4 minuty, jak już dokładnie widzimy, jak może się zmienić ten mężczyzna w przeciągu dosłownie 3 minut, tak jak wspominałam. Montaży, jest kilka rodzajów montaży. Mamy montaże, tutaj mamy zastosowany jeden, w sumie najszybszy sposób montażu, żeby, przepraszamy, jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, na wszelkie pytania odpowiemy. W tym momencie proszę zobaczyć, jest zastosowany montaż na taśmę. Oferujemy również montaże na kleje, oferujemy również montaże na klipsy, oferujemy również siatki. Jest cały wybór baz. To już mówię dla salonów fryzjerskich, jest oferowany cały wybór baz, w których możemy projektować samodzielnie bazy. Oferujemy również w tym momencie szkolenia i konsultacje dla osób indywidualnych, kto chciałby, kto boryka się z takim problemem lub zna kogoś, kto boryka się z problemem wypadania, ubytku włosów, chce zagęścić, przedłużyć. Najważniejszymi plusami systemu jest to, że nie obciążają naszych włosów. Są niechirurgiczne, możemy cały czas stosować nasze leczenie, możemy cały czas stosować różne preparaty na głowę. One w żaden sposób nie kolidują z normalnym życiem, z normalnym leczeniem, jakichkolwiek dolegliwości mamy. Są całkowicie bezinwazyjne, niechirurgiczne. Co jest w tym momencie ważne, że możemy zmieniać fryzury w zależności od naszych potrzeb. Jeżeli Państwo mają ochotę, to nasz model zgadza się na to, <laughs> żeby dotknąć go, żeby zobaczyć, jaki to jest efekt. Proszę z nim porozmawiać i powiedzieć, jak czuje, że jest bardzo duża lekkość systemu. Mamy wybór baz, które oferujemy, mogą sobie Państwo go indywidualnie projektować. Z boku proponujemy również włókna keratynowe, dzięki którym można doraźnie zagęścić włosy. Wszelkie ubytki, wszelkie zagęszczania włosów są możliwe.
Dlatego proponujemy serię rozwiązań. Jeżeli borykają się Państwo z jakimkolwiek problemem wypadania włosów, chcą Państwo otworzyć swoje usługi trychologiczne, systemowe, perukarskie, serdecznie zapraszamy do współpracy. Jako firma z bardzo długim, kilkudziesięcioletnim doświadczeniem jesteśmy w stanie zaoferować całe swoje know-how i przekazać to, czy to w formie produktu dla osób indywidualnych, czy to w formie wiedzy dla osób posiadających swoje firmy lub chcących otworzyć działalność. Proponujemy ofertę franczyzową i dla klientów detalicznych. Serdecznie zapraszamy do umówienia się na spotkanie. Serdecznie zapraszamy do umówienia się na konsultacje, żeby w tym momencie zapoznać się, dopasować i uszyć ofertę dla Państwa. Z przyjemnością to wykonamy. Proszę zobaczyć, jeszcze zerknąć na modela, jak wygląda. Może być dokładnie uczesany do góry. Nie ma z tym najmniejszego problemu, żeby ułożyć w sumie dowolną fryzurę i nie zauważą Państwo różnicy pomiędzy naturalną fryzurą a włosami przed chwilą, dosłownie w ciągu 5 minut doczepionymi. Proszę dotykać, proszę się nie bać, dokładnie o to chodzi. To są naturalne włosy, które może mieć każdy z Państwa. Serdecznie zapraszamy współpracy. Przepraszam, chwileczkę.
Gorąco w głowie nie wejdzie, czy
Zostałeś w tupeciku,
Nie, no super.
Tak, proszę Pani.
No. Ale w sumie tak jak patrzysz, to nie widzisz.
Ale to całe, czy?